For the beast of America, lay down like a naked dead body.
Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i witam was w kolejnym odcinku z serii Mirror's Edge. I naszym dzisiejszym celem będzie pójście do tego budynku, o którym nam wspomniał Scyzor w poprzednim odcinku. Zatem nie czekajmy i rozpocznijmy kolejną wędrówkę pełną niebezpieczeństw, w ogóle zagrożeń. Mam tylko nadzieję, że gra mi nie będzie odstawiała wiksów jak na poprzedniej próbie nagrania tego odcinka. Głównie ze względu na to, że zdarzało mi się kliknąć poza obszar mojego nie umiem mówić. Wow, Faith, jak tyś się tego złapała, to naprawdę nie mam pojęcia. Ale wracając do myśli przewodniej, to mam tu na myśli to, że monitor mi odstawiał taki wiksy, właściwie oba moje monitory, że jak kliknąłem na obszar drugiego monitora, to mnie automatycznie wywalało z gry, a co za tym idzie, całe nagranie praktycznie się ucinało. I kurde, no to mnie tak wkurzało, bo traciłem przez to całe moje flow, jakie się nagromadziło poprzez... Dokładnie w tym samym miejscu. Dokładnie w tym samym miejscu był pierwszy mój fail podczas pierwszego nagrania, także spoko. Opsa! A teraz już nie jestem taki głupi. Oh yeah. Przez co ja się wkurzałem, wracając do myśli przewodniej, już naprawdę. Kurde no! Faith, czy ty naprawdę skakać nie umiesz, czy co? Dobra. No, jakoś poszło. Opsa! O! Pięknie. Teraz tędy. Tędy, rędy i owędy. O, o, o! Pięknie. O, elegancko. O. Fajnie, fajnie. Ale wracając do właśnie mojej myśli przewodniej, to właśnie kliknięcie na ten drugi obszar, obszar drugiego monitora sprawiało, że <clears throat> gra się wyłączała, właściwie minimalizowała. LOL! Uderzyłaś w ścianę, ale mimo to te drzwi się otworzyły. No brawo, Faith. Jesteś zdolna. Dobra, czyżby... A, tu się kucało. A nie na kontrolu, jak to jest już zazwyczaj. O, o, o! Au! Dobra, chyba tędy.
Burmistrz Callahan powtórzył, że chociaż reklasyfikacja produktów tytoniowych jest mało prawdopodobna, nie wyklucza się rozpoczęcia limitowanej produkcji papierosów niezawierających nikotyny oraz podobnych produktów.
Papierosy nie dziękuję. Papierosy są złe i w ogóle są bejfu. Jak to już parę razy... Faith, co ty robisz? Co ty robisz, Faith?
Ale dobra, już jakoś te problemy minęły, także jest luzik. Dobra, okej. I chyba tędy. Aha, teraz tu na górę. Pięknie. O, tu, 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 tu. Dobra, teraz tu na górę. Okej, pięknie. I czyżby tędy? O, teraz kucnąć trzeba i...
Robię tylko to, co do mnie należy, wiesz o tym. Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Ułatwiłem pewne rzeczy. Więcej osób patrzyło mi na ręce. Bardzo im zależało, żeby została podana niebieskim plantacji. Tak, wiem, to nie wygląda za różowo dla twojej ekipy. Za kilka dni sprawa się rozejdzie po kościach. Dzisiejsze nagłówki gazet wyścielą jutrzejsze kupły na śmieci. Daj spokój, ten Splinter już długo nie pożyje. Jak oni wszyscy. <laughs> Nasz projekt Ikar będzie cały i zdrowy. Zdrowiusieńki. No i już, przestań robić z igły wilk. Spotkajmy się jutro w nowym budynku na ulicy Rejnolda. 4:00 po południu. I bez obaw, jeszcze go nie ukończyli, jest tam cisza i spokój. Jeśli wejdziesz powyżej poziomu ulicy, to na razie. I przyjdź bez żadnych kumpli. Pasi? No dobra. To ja wrzucę jakąś szamkę. Wiesz jak jest, muskuły się same nie robią. <laughs>
Ej, nie! On tego w ogóle nie słyszał. Ani trochę. Jest głuchy jak... Dobra, nie wiem, jakie zwierzę jest kompletnie głuche, także nie znajdę odpowiedniego porównania.
Czyli Rockburn coś wiedział. Ciekawe, z kim się spotyka. Skup niebieskich, wracaj tu i spróbujemy cię wkręcić na imprezę. Uważaj, niebiescy do ciebie idą.
O matko, znowu niebiescy. Rozumiem, że windą nie da rady? Oczywiście, że nie. Tym razem muszę uciekać. Ten skok był niepotrzebny, ale ten już jak najbardziej. I bang, bang. Dobra, to się przyda. Opsa! Bang, bang. Dobra, dobra, opsa na górę, tutaj pięknie i dokąd teraz? Aha, chyba mi się ammo skończyło. Opsa!
Na dach pcha się więcej niebieskich. Pamiętaj, jest numer 1. Napis
Boże, co tu się dzieje? No myślałem, że mi się już amunicja skończyła albo coś. Ej, w ogóle w drugą stronę muszę iść, spoko. Luz. Mi to pasuje. Okej, opsa i dokąd, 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 dokąd? Tu na górę! Strzelają do mnie. Oczywiście, jak zwykle, muszą do mnie strzelać, bo jak to by było, żeby w każdym odcinku Mirror's Edge muszą do mnie strzelać i ogólnie bez tego nie może być odcinka, żeby do mnie nie strzelali, mogę sobie przebiec spokojnie nigdzie. I opsa! I...
Dobra, dobra. Op. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj! Boże, jak... O fuck, jeszcze flesze dostałem. Umarłem. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Jak to mówiła znana piosenka. O, to było złe, to było złe. To był bardzo zły pomysł. Opsa! Dawaj, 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 dawaj. Aha, tam poszedł flash na mnie. Kej, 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 kej. Dobra, czyżby już niedaleko? O, idę dobrą stroną. Ścieżką znaczy się. Idę dobrą ścieżką. Opsa. Już widzę czerwone drzwi zbawienia. A może i nie zbawienia, ale może mi pomogą w ucieczce? Chyba pomogły. Dobre drzwi. I teraz... It's... Łoż ty w życiu, co się stało? Windo? No trudno, chyba muszę zjechać sam.
Cholera, gubimy ją.
I dobrze, że mnie gubicie. Co wam przyszło do głowy, żeby gonić bezbronną kobietę? Fakt, kopnąć potrafię, ale z drugiej strony no, nic poza tym. I...
Drake ma niedaleko kryjówkę. Kieruj się na żurawia. Jak się zbliżysz, przekażę nowe info.
Okej. Opsa! Chyba mi się udało ich zgubić, także...
Uważaj, Faith, niebiescy ściągają helikopter.
Aaaa! God damn it! Ledwo co uznałem, że już ich zgubiłem, a tu nagle proszę, co? Helikopter mnie goni! No niestety, jednak nie mogę mieć chwili spokoju. Po prostu nie da rady. A nie, wciąż żyję. A to jest dobrze, że żyję. Ops. Tylko, aha, rura! Dawaj, spinaj się. Nie mamy czasu na to, aby pozwolić sobie na tak wolne tempo. To jest sprint! Tutaj chodzi o szybkość! O to, żeby jak najszybciej dobiec! Dobrze, żeś się złapała. Bo inaczej by było krucho. Skończyłoby się co najmniej bardzo twardym lądowaniem. Opsa, może ten... Utknąłem. Mordę! Nie! Ała. Dobra, może teraz tędy coś... Dobra, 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 dobra. Skakuj! Co ty, Faith, niby odwalasz za numery? Dobra. Już jest w miarę czysto, także... Opsa!
Nie zatrzymuj się, Faith. Wtedy wiem, że wciąż żyje.
Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Wciąż żyję. A to przynajmniej jedna dobra wiadomość.
Okej, może tędy? Może nie? Albo może tak? Jak patrzę na ten helikopter, który jest za mną.
Uważaj, przed tobą psy. Musiała walczyć.
Dobra, przede mną. A może za mną? No dobra, no super, no dwa helikoptery, no po prostu świetnie. O niczym innym nie marzyłem wprost. Dobra, dobra, dobra. Elo, elo, elo! No, a ty! Zginął rzech. I chyba od tamtego momentu, gdzie... Aha, okej, już wszystko łapię. Dobra, dobra, dobra.
Uważaj, przed tobą psy.
Opsa.
Chyba będziesz musiała walczyć.
Ui! Ała! No naprawdę nie mogłaś zrobić wślizgu? Naprawdę masz z tym jakieś problemy? Opsa. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Uszanowanko! O, no, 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 no. No, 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 no. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Opsa. Dobra, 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 dobra. I... Uszanowanko! Dobra, slow. No raczej przed nimi nie ucieknę. Tyle pewnego. No i znowu zaczyna się jazda znowu!
Uważaj, przed tobą psy.
Opsa.
Będziesz musiała walczyć.
No naprawdę, co jest nie tak z tym shiftem, że nie może tutaj mi wskoczyć? Że nie może tak gładko wejść tutaj? Tylko musi zahaczyć się i... Uszanowanko! No, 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 no. Ej! Dobra, chyba teraz pójdzie. O! Oh yeah! Haha, dostał! Pięknie! Tylko jeszcze jeden gdzieś się podział i on jest tutaj.
Więcej ich nie ma, ruszaj się.
Dobra, jak ich nie ma więcej, to cieszy mnie to niezmiernie. I opsa! A! Świetnie. Jeden problem mniej. I coś nagle się bardzo cicho zrobiło, co mnie zdeczka niepokoi. Fej, co ty masz dzisiaj z tym skakaniem? Ja rozumiem, że nasze ostatnie spotkanie było dawno, dawno temu. Nie no, nie tak dawno znowu, 2 tygodnie. Ale to chyba nie znaczy, że gdzieś zniknął twój skill nagle, że już nie potrafisz tak dobrze skakać. Pstryk. I pięknie, tym razem windę mamy. 5 znaków, dla których ktoś, kogo znasz, może być sprinterem. To nie wiem, co to jest. Nieobecność w szkole.
Aha, coś powiązanego z kolorem czerwonym, no. Dobra, nie interesuje mnie to. Nie, mnie to w ogóle nie dotyczy nawet. I dokąd nas teraz gra zaprowadzi? Okej, chyba nam się slow-mo odnowiło. A ja się chyba aktywuję za pomocą E czy też R. Nie wiem. Rzadko kiedy z tego korzystam. Szczerze powiedziawszy. A szkoda, bo... Okej, R-ką się aktywuje slow-mo. Zatem będzie piękny skok w spowolnieniu. Whee! No i teraz ładnie skoczyło. A nie to, co było poprzednio. Opsa. Opsa. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, dobra. Dobra, pięknie. Opsa. O, pięknie. Teraz po tej ścianie bodajże, bo jest czerwona. O, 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 o. Teraz skok. Dobra, pięknie. Wszystko idzie zgodnie z planem.
To powinna być jakaś osłona. Spróbuj to jakoś wykorzystać.
Opsa. I chyba teraz tędy. A potem po tym rusztowaniu tutaj. O! I... Dobra, dobra, dobra. Gdzie, gdzie? I nie tędy. Tędy też nie. Aha, tędy. Dobrze, że jest ta opcja, że mogę sobie pokazać trasę. Ała. Teraz może po tej ściance znowu? O, nawet od razu się udało skoczyć tutaj na górę.
Na placu od cholery psów. Przejdź wyżej i wyrzuć się tam.
Dobra, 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 dobra. Teraz pamiętam ten moment, on jest trochę wredny. Gdyż trzeba zrobić tutaj takie coś, tutaj takie coś. Tu na górę cały czas. O, jesteśmy już na szczycie. O, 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 o. Dobra, gdzie, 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 gdzie? Tam!
Kryjówka jest po drugiej stronie.
Ehe! Chyba się dałem sam wdupić w ten moment właśnie. Mówię tu, że ten moment jest wredny, a tymczasem daję się w nim złapać, jak głupi. Ale z drugiej strony wciąż żyję! Zatem hello! Nie jest tak źle znowu, okej? I uszanowanko! <laughs> Uszanowanko! No, puśćcie. Dobra, teraz... Aha! Spoko. What the fuck? No, no, fake! Nie! <laughs> I chyba od tego samego momentu. Opsa, opsa. Dobra, teraz spacja, Q, spacja. O, tak jak teraz to powinienem zrobić. Znaczy się wcześniej to, co zrobiłem, powinienem zrobić. To, znaczy się to, co teraz zrobiłem, to powinienem zrobić wcześniej. I uszanowanko! Panie policjancie! I na górę. I... Aha, chyba coś tędy.
Śmigłowiec został wezwany przez mamuśkę.
Dokładnie.
Właśnie odlatuje. Pewnie na krótko.
He, he, he. Odlatuję, odlatuję, he, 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 już mnie nie będzie gonił. O, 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 elo, elo, elo! Uszanowanko! I... Grałem w Hotline Miami, więc wiem, co to jest refleks! Oh yeah!
I teraz dokąd? What's next? Czyżby tędy na górę? Najwyraźniej tak. Opsa! O, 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 o! Dobra, drabinka. Poproszę cię, drabinko, zaprowadź mnie tu na górę. I ty też, drabinko, mnie na górę zaprowadź, proszę ja ciebie. W ogóle, cóż za brak gustu, jeśli chodzi o kolorystykę tego dźwigu. No naprawdę, żeby go całego na czerwono pomalować, no naprawdę, bez sens jakiś. Jakieś kolorystyczne urozmaicenie by się przydało. Już lepiej, że spadłem tak niebezpiecznie, niż żebym miał się wypierdzielić na dół. Po raz kolejny. I kolejne czerwone drzwi tutaj mamy.
Co dzieje się? Do diabła, dziewczyno! Z wrażenia rozlałem browar na klawiaturę.
Hej, przekaż Millerowi wiadomość. Muszę go spotkać.
Pewnie.
And... A no tak. Zapomniałem, że musiałem odpalać grę z poziomu... Jakby to ująć... Jakby to ująć z poziomu menu. O! Bo przy próbie nagrania się kapnąłem właśnie. Co do tego właśnie, że coś jest nie tak z grą. Znaczy się... Kurde, co ja gadam? Problemy z monitorem.
Miałem twoją wiadomość.
Powęszyłam wokół Roberna, czyli Travisa Barfielda, szefa ochrony Pope'a.
Czemu? Myślisz, że zabił Popa?
Może, ale na pewno wrobił Kate. Chciał, żeby za to beknął policjant i nie był w tym sam. Wspominał coś o projekcie Ikar.
Barfield jest niebezpieczny, Faith. To nie jest ktoś, z kim się zadziera.
Wrobił moją siostrę.
Przykro mi, Faith.
Z powodu?
Ano z tego. Ja też nie chcę, żeby to Kate poszła siedzieć, ale prywatne firmy ochroniarskie wchodzą nam w paradę. Pod hasłem poprawy bezpieczeństwa miasta. Czujemy ich oddech. Czekają na nasze potknięcie. Odpuszczą nam i Kate, tylko jeśli damy im...
Mnie.
Tak.
Mnie interesuje los Kate. Puszczę cię wolno, a ty grzecznie sobie pójdziesz. Jeśli jeszcze raz wycelujesz we mnie, to cię zabiję.
Nie no, ja się wystraszyłem.
Wydaje mi się, że wyświadczyłabym miastu przysługę.
Dobra, cutscenka za nami i ta sytuacja, jaka tutaj wynikła, właśnie wynikła z faktu, że z powodu właśnie tych moich dwóch monitorów, że tam przeskoki, tam, że się gra minimalizuje i ogólnie wiksy, śmiksy i tralala. Zatem chyba rozumiecie, co ja tutaj mam na myśli. Ale myślę, że już od następnego odcinka wszystko potoczy się w miarę normalnie. Także dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. To było Mirror's Edge. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!